Hej, witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku jestem w Robloxie i pokażę wam detektyw Game Pass. Samochód może być biały, czarny, jak go nie przemalujecie, niebieski oraz czerwony. Rzeczy już wam pokazuję. O, no takie coś. Takie model są. Jest też. Police tam. Byli. Tutaj. Musimy się dobrze to zrespić. Ja tutaj go za bardzo nie ogarniam, tego police tam. Jest coś takiego. Zrobić lustro, police, donut cross. Teraz coś z oświetleniem. No, światła to są normalne, jak w oznakowanym. Od razu mówię, że nie da się tego za rangę Grand zmienić na nieoznakowane, to jak na było w ostatnim odcinku. Bardzo was przepraszam za to dźwięk w Robloxie. Oświetlenie. Czasem muszą być lagi. Zobaczcie mnie teraz głosu. W sumie głosem nic specjalnego nie jest, w sumie to jest normalne. Normalnie to jest jak w każdym. Teraz jadę wam pokażę kolejny. W każdym samochodzie to left alley, little bit alley, take down oraz podligów to jest takie same oświetlenie. Wiem, mam okazję chwilkę pograć, żeby wam lepiej to pokazać. Proszę, jeśli musi to się działać trochę, ale jakoś to sobie damy radę. Tutaj wam pokażę strój policyjny. W samochodzie na bagażniku jest to samo co w normalnym. Drugi to jest taki. Oświetlenie wam pokażę, bo w tym jest też inne oświetlenie. No widać, że inne oświetlenie od razu.
Ktoś nie widział, to tutaj są takie małe światełka. Tutaj też są światełka. To jest Hit Alley. W ogóle pokażę, jak to wygląda. Tego pozetką nie ma. No, czyli tu nie ma. Oczywiście przepraszam was za lagi oraz jak słychać coś w tle, to przepraszam was za to. No, przepraszam was bardzo za te hałasy w tle. No, Have Loret Express Van. Ja się zmienić jedynie to na Swatowski. Ale Swatowski to już lepiej byłoby wziąć Barkat. Ale taki też mógłby być. Takie jest oświetlenie. Tutaj jest jeszcze. W normalnym to jest chyba tam oświetlenie. No w każdym odgłos są takie same. W normalnym to jest tutaj chyba przy rejestracji w tym samochodzie oświetlenie. Teraz wam idę tylko pokazać strój. No krótko czy tak, ale... Aha. Już mnie zabił, tylko chciałem wam pokazać. Przepraszam za wszystkie odgłosy w tle, to jeszcze raz. Tylko po prostu. Takie, wiecie, że czasami ktoś przeszkadza podczas odcinka, bo ktoś się odzywa. Czemu mi ja się nie chce zrespić? A czemu mi się nie chce zrespić? To jest nie tak. Przepraszam was za wszystkie odgłosy w tle jeszcze raz. Nie. Muszę chwilę poczekać. Znaczy, ten strój sobie możecie zobaczyć, bo jak widać mi grę zlagowało, zresztą możecie zobaczyć, jak będziecie grali. Ale jeszcze wam takie jakieś zdjęcie wam do tego wrzucę podczas montażu. Więc co, to było na tyle tego odcinka, więc pa! Do kolejnego. Gdzie jest myszka?
Dobra, monitor mi się zbugował. Ja. Ojej. Ja kończę ten odcinek nagrać. To na tyle tego odcinka. Pa, subskrybujcie z dzwoneczkiem, więc pa!